Dzień dobry wszystkim. E, dobry. Nazywam się Michał Dąbrowski. E, jestem z Kamiennej Góry. E, prywatnie gram w zespole rockowym Porażeni, nazywamy się. E, no i mam tą przyjemność, żeby w tym roku na Forum Młodzieżowym e, przygotować kilka szkół e, z, z piosenką, tak jak tutaj pani Iza wspomniała, e, Radość Życia. I, I tam gdzieś były jakieś propozycje różnych numerów, a ja stwierdziłem, że piosenka Szczyli, który gdzieś tam napisaliśmy, tekst idealnie pasuje gdzieś tam pod ten temat i chciałbym po prostu, żebyśmy może spróbowali to zaśpiewać, gdzieś tam wykonać razem wspólnie na scenie, na tym finale. Kiedy świeci słońce, ja świecę z nim. Hej! A kiedy pada deszcz, to niech pada, ja nie padam, w rock'n'rolla ręce składam. I teraz spróbujemy razem, dobra? Kiedy świeci słońce, ja świecę z nim. Hej! A kiedy pada deszcz, to niech pada, ja nie padam, w rock'n'rolla ręce składam.
Nie myśl tyle, bo zjedzą cię motyle. Po co dzisiaj płakać?
Lepiej chodźmy gdzieś poskakać. Idziemy w miasto, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie bardzo dobrze, no to wstał. Trochę jestem zakochana, żeby żyć, trzeba cieszyć się od rana.
Trochę jestem zakochana, żeby żyć, trzeba cieszyć się od rana.
I nie pada, hej!
Kamila, powiedz, podobały Ci się takie zajęcia?
Tak, bardzo mi się podobały.
A utwór? Co powiesz o utworze?
Bardzo fajny.
Trudny?
Nie. Nie jest trudny, jest nawet łatwy.
Do nauczenia, tak?
Tak. Do zaśpiewania też łatwy, fajny, wesoły.
Trzeba cieszyć się od rana, no to wstał. Trochę jestem zakochana, żeby żyć, trzeba cieszyć się od rana. Wstawaj, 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 wstawaj.
To Amelia, podziel się swoimi spostrzeżeniami o zajęciach dzisiejszych, jakie one są.
Fajne są.
No to Lena, opowiedz, jakie są twoje odczucia po dzisiejszych zajęciach?
Nuty mi się bardzo podobały, jakby taka muzyka ta. I no, pan też jest bardzo miły. Mm, jeszcze ta piosenka jest taka fajna. No i to tyle.
Kiedy świeci słońce na świecie hej! A kiedy pada deszcz, to niech pada, ja nie pada, mogę droga ręce składam. Proszę nie myśl tyle, bo zwiedzą cię o tyle. A po co dzisiaj płakać, nie wiem, wiem, wiem. Lepiej chodźmy gdzieś poskakać. Idziemy w miasto, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie bardzo dobrze, no to start. Trochę jestem zakochana, żeby żyć trzeba cieszyć się od rana, no to start. Trochę jestem zakochana, żeby żyć trzeba cieszyć się od rana. Wstawaj, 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 wstawaj i nie padaj.
Podobały ci się dzisiejsze zajęcia muzyczne?
Bardzo mi się podobały.
Utwór jaki był? Trudny, łatwy?
Łatwy. Łatwy do nauczenia.
Kiedy złapiesz doła, każdy swego ma anioła. Także musicie pamiętać, że tu jest od razu, nie ma, nie ma tej pauzy, nie?
Powiecie, podoba wam się ten utwór?
Tak.
Trudny?
Nie.
Łatwy do nauczenia?
Łatwy, ale trochę trudny przy tych, gdzie trzeba wyczuć, kiedy ma się zacząć śpiewać przy tych wzrotkach.
Łatwy jest.
A podoba wam się?
Tak, bardzo.
Nauczyłyście się już dzisiaj?
Tak. Już, już, już prawie.
Już umiecie? A wy, jak wam podoba się?
Tak.
Trudny?
Nie.
Zaśpiewacie go na scenie w Krzeszowie?
Tak.
Tak.
Fajny?
Tak, bardzo fajny. Mi się podoba. Taki rock'n'rollowy bardzo.
Na scenie wystąpisz w Krzeszowie?
Tak.
Idziemy w miasto, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie bardzo dobrze, no to tak. Trochę jestem zakochana, żeby żyć trzeba cieszyć się od rana, no to tak. Trochę jestem zakochana, żeby żyć trzeba cieszyć się od rana.
Wstawaj, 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 wstawaj i nie padaj.
Świetny jest.
Co ci się w nim takiego podoba?
Że jest taki napisany, ma swoją historię. To nie... To jest bardzo ważne, żeby utwór...
Tutaj pan opowiedział tą historię tego utworu, tak?
I tak opowiedział.
A trudny do nauczenia?
No niektóre zwrotki tak, ale jednak wchodzi to.
Jest do nauczenia się.
Jest do nauczenia się.
No super, wystąpi w Krzeszowie na, na finale?
Oczywiście.
Szczerze mówiąc, fajnie, fajnie jakbyśmy się zaangażowali, nie? Yy, ci, co chcą śpiewać, ci, co potrafią, to, to, to na nich liczę. Julka, nie? Może choćby ciebie lasem, z kilku słychać czasem.
Kiedy złapiesz
Zioła, każdy swego ma anioła. A jest długa droga, będzie stacji droga. Tak, tak mniej więcej tak to idzie, że najpierw śpiewamy, później gramy.
No to opowiedz, Dominika, tobie się podobają takie zajęcia?
Podobają mi się, bardzo y, są fajne.
Prowadzący, jaki jest Michał?
Y, bardzo fajny, miły pan jest. Y,
Poszłabyś na jego koncert?
tak.
Bo on gra koncerty, jest prawdziwym muzykiem, jest na dużej scenie. Pójdziesz na jego koncert.
Mhm, tak.
No to już znasz, będziesz znała już jeden utwór jego.
Tak.
Podobał ci się?
Tak.
Utwór ci się podobał?
Tak.
Trudny?
Nie.
Łatwy?
Tak.